Uratowałeś nas! Nasi chłopcy są już bezpieczni w swych domach. Wspaniała robota, panie!
A, miło jest patrzeć, jak ludzie się dla odmiany z czegoś cieszą. Potrafią zaszaleć, co? W Rubori nazywają mnie Archibaldamus Matuzalem Trzęsi Klapa Trzeci. Tutaj jestem po prostu Arch.
Trzęsie klapa?
Ostatnio bywało tu ciężko. Niziołki złupiły większość okolicznych gospodarstw. Wszyscy wylądowali w obfitości na progu mojego domu. Co gorsza, wybrali mnie na burmistrza. Było co pić, ale nie miałem ich czym nakarmić. Słuchaj, potrzebujemy dzielnych rycerzy, którzy odzyskają dla nas skradzioną przez niziołki żywność. Ich wioska leży na wschodzie. Na pewno tam trzymają żarcie. Nasze pełne brzuchy to wasze pełne kieszenie. To chyba uczciwy układ.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś.
Masz dynię w kieszeni, czy po prostu cieszysz się, że mnie widzisz? Tak właśnie wygląda prawdziwy bohater.
Nazwę dynię twoim imieniem.
Niziołki zjedzą wszystko, co nie jest przybite gwoździami. Ha! A jeśli będzie trzeba, zjedzą też gwoździe.
Jesteś najlepszym bohaterem. Takim, co ma własną armię.
Masz jakąś towarzyszkę serca, mój bohaterski byczku?
Zamek obfitości jest oblężony! Płonie! Demony pojawiły się znikąd! Pani kazała nam uciekać, więc uciekaliśmy. Nie patrzyliśmy za siebie nawet wtedy, gdy zaczęły się wrzaski. Nie wiem, czy innym udało się zwiać. Ja tam nie wrócę.
Lepiej zająłbyś się tym Melvinem. Dobry niziołek to martwy niziołek.
Ty i twoje stwory oszczędź...
Ostrożnie, to jedyne gospodarstwo, które ocaliliśmy przed niziołkami.
Zanim coś tu wyhodujemy, minie wiele miesięcy. Wcześniej zginiemy z głodu.
Wciąż jest tu sporo patroli niziołków. Widzieliśmy, jak zapuszczały się do tego starego warsztatu. Chyba coś tam trzymają.
To jeden z naszych wytapiaczy. Te diabły schwytały kilku czerwonych sługów, żeby ktoś do niego dokładał. Durne piekielniaki. Pewnie są uwięzione w tunelach pod obfitością. Musimy wygasić ogień, aby przenieść wytapiacz. Ale do tego potrzebujemy czerwonych. Musisz znaleźć ul czerwonych sługów.
Te korzenie! Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Cholerne elfy nie potrafią upilnować własnego lasu!
Te korzenie duszą nasze rośliny!
Las oszalał! To nienaturalne!
Próbowałem to wycinać, podpalać i nic, nic nie pomaga!
To elficka magia! Nigdy nie ufałem tym leniom o spiczastych uszach!
No cóż, chłopów nie mogę nie mogę ich zabijać, ale to nie tyczy się owiec na szczęście. Gdyby baran zabiłby mi sługę, to bym zbaraniał. No. I czas iść po żywność.
Stawiam beczkę piwa, że nasza żywność leży w wiosce niziołków na wschodzie.
Chwileczkę, te stwory są na sprzedaż?
Tak, po 10 tysięcy złota sztuka.
Gratuluję, panie mój. Znalazłeś nowe zaklęcie dominacji.
Ech, kawałek to niestety oni muszą to nieść.
No, już są dość blisko. O.
Spowolnienie. To zaklęcie spowalnia wrogów, dzięki czemu masz więcej czasu na ich zabicie.
Wybaczcie na chwilę. I jestem z powrotem. Rany, czy mi się zdaje, czy po tej naprawie mnie słychać o wiele wyraźniej? Bo sprawdziłem, co się nagrało i słychać było nawet mój domofon. Ledwo, ale słychać go będzie. Mam nadzieję, że jednak się to nie przeszkodziło.
Wygląda na to, że szykuje się tam imprezka. Musimy się pośpieszyć, panie, jeśli nie chcemy, aby nas to ominęło.
Nie mogli dać tutaj jakiejś wróżki, tylko znowu trolla. Jak zwykle, mój pech. No na szczęście już mam powoli coraz więcej brązowych.
Impreza musi chyba poczekać. Dopóki są zajęci, powinniśmy sprawdzić, gdzie ukryli żywność wykradzioną z obfitości. Wygląda na to, że zmieścisz tu swoją wspaniałą i niesamowitą postać, panie.
Zajmuję pozycję! Zajmuję pozycję!